Zobaczymy, kto przetrwa ten pojedynek na ostatnim wielkim koloseum, gdzie jedno okrążenie trwa raptem 15 sekund. I kto wyjdzie stąd zwycięski. Mamy wspaniały pokaz pirotechniczny na tym obiekcie. Samochód bezpieczeństwa zjeżdża do garaży, zjeżdża do alei serwisowej i rozpoczynamy kolejny wyścig playoffów w sezonie 2024.
Bardzo dobry start Alexa Bowmana. Tutaj pomógł mu Martin Truex Jr., mający w ten weekend specjalne patriotyczne malowanie, także ze względu na właśnie działania sponsora, którym ten się chwalił przed rozpoczęciem rywalizacji. Kyle Larson na miejscu trzecim obecnie. Christopher Bell teraz wyprzedzony przez Williama Byrona. Na dole tutaj Larson traci przyczepność na górze Truex, a Bowman już buduje sobie przewagę.
Bowman buduje sobie przewagę w tym momencie, to już dwie, może nawet trzy długości samochodu, ale Larson będzie tu go ścigał. To dwa samochody zespołu Hendrick Motorsports. Truex spada na trzecią pozycję, a po zewnętrznej próbuje tutaj swoje siły Denny Hamlin, zwycięzca rywalizacji na torze Bristol Motor Speedway z wiosny tego roku. Czy da radę przedostać się przez ten wyścig, czy być może odjedzie stąd na tarczy? Kto by pomyślał, że Denny Hamlin może mieć trudności w tej pierwszej rundzie fazy playoff. Bywały takie sezony, że Hamlin w każdej kolejnej rundzie playoffów 16, 12 miał już zwycięstwo. Tymczasem John Hunter Nemechek w samochodzie z numerem 42 chyba nie w tą stronę chciał jechać. Stracił tutaj przyczepność i bardzo szybko od tak z zaskoczenia mamy żółtą flagę.